Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Wisława Szymborska. Nic darowane. Nic darowane. Wszystko pożyczone. Tonę w długach po uszy. Będę zmuszona z sobą zapłacić za siebie. Za życie oddać życie. Tak to już urządzone, że serce do zwrotu i wątroba do zwrotu i każdy palec z osobna. Za późno na zerwanie warunków umowy. Długi będą ściągnięte ze mnie wraz ze skórą. Chodzę po świecie w tłumie innych dłużników. Na jednych ciąży przymus spłaty skrzydeł, drudzy chcąc nie chcąc rozliczą się z liści. Po stronie winien wszelka tkanka w nas. Żadnej rzęski, szypułki do zachowania na zawsze. Spis jest dokładny i na to wygląda, że mamy zostać z niczym. Nie mogę sobie przypomnieć, gdzie, kiedy i po co pozwoliłam otworzyć sobie ten rachunek. Protest przeciw niemu nazywamy duszą. I to jest to jedyne, czego nie ma w spisie. Czytał Bogdan Dmowski.